Odkąd na parapecie zaczynała kiełkować rzeżucha, opowieści gęstniały, przyspieszały. Nasze wieczory wypełniały się postaciami, które znałyśmy od zawsze. Haftowałyśmy świąteczny obrus. Spod igieł wyrastały jasne przewiśniegi, a babcia opowiadała nam legendy o kuszeniu. Jak trudno było zrozumieć tamte chwile na pustyni, wiedząc o wszystkim, co wydarzy się później. O wieczerzy, o wędrówce z krzyżem, o przejściu przez śmierć. Jak trudno było nam pojąć, że ktoś mógł wątpić w silną wolę Jezusa, próbować go omamić, złamać pokusą. A przecież on sam dopiero niedawno usłyszał, że jest synem Boga. Powiedział mu o tym głos zawieszony nad rzeką, w lepkim, skwarnym powietrzu. Spojrzał na niego tak, jakby wiedział coś więcej. Tak mówiła babcia o diable, który był dla nas czarną ryciną, góralską rzeźbą, nieporadnym słowiańskim włóczęgą. Podszedł do Jezusa wycieńczonego głodem, pragnieniem, drogą, samotnością. Podszedł i spojrzał na niego tak, jakby wiedział coś więcej. Widziałam lekko zmrużone oko, uśmiech w kąciku ust. Czy ktoś oprócz ciebie słyszał ten głos? Czy na pewno przemawiał do ciebie? Pytał diabeł. Spróbuj, sprawdź, mówił łagodnie, jak troskliwy przyjaciel. Oto kamień, przemień go w chleb. Oto przepaść, rzuć się w nią. Oto ja, twój prawdziwy władca, uwierz w to. Babcia mówiła, że kuszenie wydarzyło się 3 razy. Najpierw w rajskim ogrodzie, z którego właśnie odeszli pierwsi ludzie. Drugi raz na pustyni, na początku dorosłej wędrówki. I ostatni raz na krzyżu, kiedy diabeł usiadł na poprzecznej belce i szeptał Jezusowi do ucha, że ten głos nad rzeką był jedynie południowym urojeniem. Czyżby nie wiedział, że od samego początku świata samotne serca nawołują się? Synku, synku, woła Bóg z wysokiego okna. Ojcze, ojcze, woła Jezus z pierwszego ogrodu, z pustyni, z Ogrójca, z krzyża. Panie, Panie, woła Magdalena. Feri, Feri, Małgorzata woła do lista. Historie splatają się nagle w jedną opowieść, a wtedy babcia wiąże supełek, odcina końcówkę nitki i zapada noc. Zostało jeszcze 10 dni.